Dzień dobry Państwu, Łukasz Paszkiewicz, witam Państwa w poniedziałek rano. Proszę Państwa, no mamy nowego prezydenta, został nim Karol Nawrocki, to nie sposób nie skomentować tego. Proszę Państwa, pytanie takie proste, jakby ktoś, jak to w piosence, jak do tego doszło, to moja ocena sytuacji, ja już jakiś czas temu prognozowałem wybór Karola Nawrockiego na prezydenta z kilku prostych przyczyn. Pierwsza rzecz to jest taka, ale co zawiodło, można powiedzieć, po stronie tej lewej stronie sceny politycznej. No, lewa strona sceny politycznej, jak patrzymy na tą kampanię, to ona prowadziła tą kampanię w ten sam sposób, na tych samych emocjach, co prowadziła kampanię do wyborów parlamentarnych. Wówczas, pamiętacie Państwo, było film Zielona Granica, był ten pływający Ahmed w rzece, której nie ma i to poszło. I przede wszystkim znowu wtedy to odwołano się też do kobiet, bo kobiety zazwyczaj głosują na lewicę i odwołano się do kobiet, że tam prawa kobiet i tak dalej, i tak dalej. I ten Ahmed spowodował, że ten żal, ten smutek tych ludzi, że no tak, to są gnębioni ci przybysze, że wygrała strona lewa. I w tej kampanii był ten sam zabieg, tylko on był stopniowalny w pewnym momencie. Chodziło o to, żeby odhumanizować kandydata prawej strony. I był Kurarz, był Alfons, był Bramkarz. I co się okazało? I teraz jak patrzyłem na wczoraj na smutną twarz redaktora Węglarczyka z Onetu, to widziałem, bo oglądam, jak Państwo wiecie, każdą ze stacji, wczoraj leciałem od prawej do lewej, chciałem zobaczyć te komentarze, to widziałem w jego twarzy to uświadomienie sobie, że teraz możliwość jest taka, że prezydent już Karol Nawrocki wytoczy im powództwo prywatne i wyjdzie to, co wyszło w sprawie Ahmeda. Bo wtedy, zwróćcie Państwo uwagę, po wygranych wyborach dziennikarze, ci sami śledczy, wybitne postacie, powiedzieli wtedy, że to było wymyślone, ale już się stało, już poszło to. Efekt był osiągnięty. I podobnie tu, w mojej ocenie okaże się, to wszystko była nieprawda, no bo już my wiedzieliśmy, że to była nieprawda w sensie no, ci, którzy oglądają wszystkie media, dlatego że w pewnym momencie wywiad premiera Donalda Tuska z redaktorem Rymanowskim, powołanie się na tego patola, nie pamiętam jak tam się nazywał, to Murańskiego, no udowodniło, że to są, no, że mi to udowadniało to, że prezydent Nawrocki ma taką, że tak powiem, przeszłość, że jeżeli tylko to na niego mają, to znaczy, że to jest człowiek Czysty. I teraz i to, czyli ten zabieg się nie powiódł, bo zwróćcie Państwo uwagę, jeżeli weźmiemy nawet portal Demagog, to jest portal lewicowy, to nie można mu zarzucać sympatię ze stroną prawą sceny politycznej, który wychwycił, że w debacie i w rozmowie także, i w debacie politycznej, w rozmowie potem Trzaskowski-Mentzen na 7 punktów Trzaskowski w 6 skłamał, no to to jest druga rzecz, ale zwróćcie Państwo uwagę, że to w ogóle dla jednej strony nie miało żadnego znaczenia. I teraz dlaczego Exit Poll pokazał wyniki faworyzujące prezydenta Trzaskowskiego? No dlatego pokazał te wyniki, dlatego że jeżeli Exit Poll jest robiony na podstawie badań ludzi, którzy wychodzą z lokali wyborczych. Jak podawał prezes tej ogólnopolskiej grupy badawczej, to był bardzo duży procent ludzi, którzy odmawiali podawania czy komentowania, na kogo głosowali. I to byli ci wyborcy Karola Nawrockiego. A teraz dlaczego akurat ci wyborcy odmawiali? No bo ci wyborcy, jak ja patrzyłem, te dzisiaj to oczywiście mogę powiedzieć, bo już jest po kampanii, a w kampanii nie chciałem tego mówić, żeby nie wpływać na wybor, nie wpływać, nie zaogniać sytuacji. Po pierwsze, ci ludzie byli zaszczuci. Bo jak ja patrzę nawet na wśród znajomych, mam znajomych, przyjaciół, ludzi, którzy głosują różnie, którzy pochodzą z różnych środowisk, wywodzą się rodzinnie z różnych środowisk, to oni w bardzo agresywny sposób krytykowali kandydatów innych niż kandydaci koncesjonowani, czyli niż Rafał Trzaskowski, niż Hołownia czy Biejat. Tam był bardzo, nie chcę powiedzieć niekulturalny, chamski atak, wyzywający tych ludzi, którzy głosują na prawą stronę, od idiotów, w ogóle ciemnej masy i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym nikt nie chce być idiotą i ciemną masą. A po drugie, ta nagonka, czyli to wszystko, co się dzieje wokół i tam ścigania Batmana, Zorro, tam nie wiem, innych tych bohaterów z bajek, to wpływa na ludzi, że ludzie się boją. No, co będę mówił, cholera, jeszcze zamkną, wyrzucą z pracy i tak dalej. W związku z tym już w late pollu pokazały się te wyniki, jakie były właściwe. Ale muszę Państwu powiedzieć, jeżeli Państwo wejdziecie, też spojrzycie na mapę gmin, to na gminach Polski, no to prezydent Nawrocki, już można powiedzieć, uzyskał no, To jest taka no, miażdżąca przewaga. On wygrywał w większości, sporej większości gmin. Praktycznie jak ja patrzę na Podlaskie, no skąd, gdzie ja się wychowywałem, to w Podlaskim jedna praktycznie na Suwalszczyźnie, jedna gmina, w jednej gminie wygrał Trzaskowski, to jest gmina Puńsk, gdzie jest mniejszość litewska. Czyli tam, gdzie były mniejszości narodowe, no to było wiadomo, że tam wygra kandydat lewej strony sceny politycznej. I to cały czas jest ta, bo mówimy o tych podziałach, no one, te podziały, no biorą się stąd, że właśnie z tych historycznych różnych zaszłości, z tego skąd pochodzimy, jaka jest, że tak powiem, historia rodziny, powiem tak delikatnie. Są pewne obciążenia takie, które wynikają na to, że jedni głosują na lewą, niezależnie od sytuacji, drudzy będą głosowali na prawą. I oczywiście są tacy, którzy widzą i zarówno w Platformie, jak i w Prawie i Sprawiedliwości, nazwijmy to tożsamą, jak to jeden właśnie pan napisał w komentarzu do ostatniego mojego filmu właśnie, że to wszystko jest to samo. Oczywiście zapytał mnie, czy myślał pan o tym, żeby coś zrobić w tym kierunku po swojemu, mówiąc o polityce. No ja tutaj odpowiem oczywiście panu, dziękuję za komentarz, bo bardzo ciekawy. I chciałbym odpowiedzieć w ten sposób, no, że ja oczywiście wszedłem w biznes, zajmuję się biznesem, natomiast wspomagam, czy komentuję tak, na ile potrafię, żeby cel jest mój taki, żeby moim słuchaczom wszystkim otwierać oczy na pewne rzeczy, żeby oni mieli troszeczkę szersze spojrzenie i żeby szerzej patrzyli na to. Dlatego ten mój komentarz był wtedy, czy Polacy wiedzą na co i na kogo głosują. A żeby działać w polityce, no to trzeba mieć struktury, bo to widać od razu, że ten, kto jest bez struktur, to nie ma szans. W związku z tym stąd ta sytuacja jest u nas w Polsce, ale pewnie i w większości krajów na świecie. I teraz, proszę Państwa, co się wydarzy dalej? Czyli tu mamy jedną rzecz, że przede wszystkim mamy nowego prezydenta. I teraz co dalej? No dzisiaj oczywiście złoty zachował się w ogóle bez żadnego ruchu, mimo że eurodolar umocnił się 0,5% od nocy, to złotówka stoi w miejscu, w związku z tym mamy silnego złotego. Teraz co dalej? No dalej mamy sytuację następującą. Są dwa spojrzenia dla mnie kluczowe, co się wydarzy. Pierwsza rzecz to jest taka, co zrobi Ursula von der Leyen.
Ponieważ w wywiadzie z redaktorem Romanowskim premier Donald Tusk nie zaprzeczył doniesieniom Le Monde, tylko powiedział, że będzie wykorzystywał swoje dobre stosunki w Unii, ale nie zaprzeczył temu, co pisała francuska prasa, że Ursula von der Leyen miała z premierem Donaldem Tuskiem porozumienie, żeby nie ruszać tematów drażliwych do momentu rozwiązania wyborów. To można powiedzieć podobnie było w Rumunii. W Rumunii też wygrał ten kandydat, powiedzmy Państwo, jak pamiętacie, były te wybory unieważnione, jak miał wygrać nieodpowiedni kandydat. W związku z tym, jak wygrał już odpowiedni kandydat, no to wtedy zostało już komunikowane, że jednak tam będą tych emigrantów z Afryki im pchali. No i teraz pytanie, co zrobił Ursula von der Leyen, bo to będzie miało wpływ na to, jak będziemy mieli następne wybory. Bo ja wcześniej w komentarzach moich, jeszcze parę miesięcy temu, zakładałem właśnie wygraną Nawrockiego, zakładałem także koniec projektu Trzeciej Drogi i zakładałem zmianę rządu. Natomiast teraz do końca już nie jestem pewny, bo mamy dwa wyjścia. Mamy albo zmianę rządu, albo ten rząd dokolebie się do wyborów, ale jeżeli to się dokolebie, to pytanie, czy premier Donald Tusk będzie realizował teraz przyspieszone instrukcje z Brukseli, to znaczy, czy będziemy mieli do czynienia z przyspieszeniem Zielonego Ładu, przyspieszeniem paktu migracyjnego, bo to jest dzisiaj kluczowe dla Brukseli, dla Berlina, czy będziemy mieli do czynienia z przyspieszeniem Mercosuru. Jeżeli to się wydarzy, a prezydent Nawrocki nie będzie miał władzy, żeby to skontrować, to uważam, że w następnych wyborach mamy większość konstytucyjną prawej strony. To znaczy do parlamentu wejdzie tylko Prawo i Sprawiedliwość, Konfederacja i Platforma Obywatelska, ponieważ nie będzie już trzeciej drogi. To po pierwsze ja stawiam na to, że ekipa Szymona Hołowni, jak to już kiedyś wspominałem, wróci do jednostki macierzystej, to znaczy do Platformy Obywatelskiej, wrócą z delegacji a PSL zostanie samo i PSL utracił moim zdaniem wszystko. To znaczy przegrał swój elektorat wiejski, ponieważ zagospodarowała to Konfederacja i Prawo Sprawiedliwość i tyle. Ja uważam, że premier Kosiniak-Kamysz popełnił kilka błędów. Pierwszy błąd to wtedy, kiedy mógł być prezydentem Polski. Gdyby nie wpuścił, wtedy nie pozwolił na zamianę tej pani na Trzaskowskiego, o Kidawy Błońskiej, przepraszam, pani marszałek Kidawy Błońskiej na prezydenta Trzaskowskiego.
To by wtedy był w drugiej turze, by mógłby zostać prezydentem. Wtedy właśnie jako prezydent taki ponad podziałami czy zgody narodowej mógł przypominać wtedy Witosa. Drugi moment, w którym mógł zaistnieć, to był moment, kiedy zostałby prezesem Rady Ministrów w rządzie, który proponował mu Prawo i Sprawiedliwość. A teraz mamy sytuację taką, jaką mamy. I teraz co dalej to oznacza? No, czyli mamy z jednej strony, bo o co chodziło w tych wyborach? W tych wyborach, dlaczego te wybory, proszę Państwa, były, zwróćcie Państwo uwagę, no ci, którzy interesujecie się polityką, te wybory były po pierwsze sprowadzane przez kandydata, przez Rafała Trzaskowskiego i jego sztab wyborczy do pewnych emocji, czyli do odczłowieczenia kontrkandydata, ale żeby nie mówić o merytoryce, bo w tej merytoryce nawet lewicowy portal przyznał, że kłamał. To znaczy nie mówić o rzeczach istotnych. I teraz co dalej? No dalej to, co prognozuję, to jest opóźnienie likwidacji państwa polskiego. Mówię tak to dosadnie, ale tu chodzi o przeniesienie prerogatyw, przeniesienie pewnych kompetencji związanych z suwerennością z władz polskich oraz z Narodowego Banku Polskiego na Unię Europejską, można powiedzieć. To jest jedna rzecz, co się wydarzy. Druga rzecz, co mam nadzieję się wydarzy, to to, że administracja Donalda Trumpa, Donald Trump, jego najbliższe otoczenie, bo na CPAC-u przecież ta sekretarz stanu, która była obecna, wsparła Karola Nawrockiego, że to z pozytywów to jest polepszenie stosunków, w ogóle polepszenie, jakiekolwiek stosunki ze Stanami Zjednoczonymi. To jest pozytyw. Bardzo bym chciał, żebyśmy stawiali na silny sojusz z Amerykanami, żeby był zbudowany Fort Trump, bo pamiętajmy, tarcza antyrakietowa była zblokowana przez Donalda Tuska wtedy. W związku z tym mam nadzieję, że to otworzy nam, czyli da nam szansę do tego, że będziemy w ogóle pojawiali się w orbicie zainteresowań Amerykanów. To i teraz tu zależy od Ursuli von der Leyen, od Donalda Tuska, od ich parcia, ale to jest kwestia, mam nadzieję, opóźnienie lub zlikwidowanie paktu migracyjnego, to opóźnienie lub zanegowanie Mercosuru, to opóźnienie lub zanegowanie Zielonego Ładu. I to są kluczowe, kluczowe rzeczy, które mamy, które nam się wydarzą. To jest, jeśli chodzi o gospodarkę, to oczywiście to, co mnie martwi, można powiedzieć podobnie to, co jest w Stanach, bo był ciekawy wywiad ostatnio z Jimym Dimonem, to jest prezes JP Morgan Chase, który zwrócił uwagę na to, że zadłużanie, zwiększanie deficytu budżetowego w Stanach Zjednoczonych, a taki plan jest, żeby to zwiększać jeszcze. On oczywiście ten deficyt był też rozdmuchany za demokratów, tylko wtedy nikomu to nie przeszkadzało. Ale republikanie chcą zwiększyć deficyt i prezes JP Morgan mówi: uwaga, uwaga, on nie wie, kiedy się wydarzy, czy za 6 miesięcy, czy za 6 lat, tu go cytuję, ale może nastąpić kryzys na rynku obligacji amerykańskich. I ja uważam, podobnie w Polsce dzisiaj mamy sytuację taką, żebyśmy nie wywołali kryzysu na rynku obligacji polskich, dlatego że mamy bardzo duży deficyt budżetowy. Rząd rozdmuchał, ale nie wiem na co to wszystko, bo przecież nie za tym nie idą jakieś inwestycje. I to jest negatywne, natomiast uważam, że kluczem do sukcesu naszej gospodarki to jest innowacyjność, czyli powinniśmy to, co dzisiaj prawa strona, też mocno Konfederacja akcentuje, ale też są posłowie z PiSu, czyli nowoczesne technologie, mowa tu o i krypto i tak dalej. I druga rzecz to jest właśnie silny sojusz też ze Stanami, ale bardziej stawianie też na polską gospodarkę, bo trzeba wiedzieć, że gospodarka Unii Europejskiej też ma się nie najlepiej, ale patrząc na rynek walutowy, ostatnie prognozy Bank of America, ostatnie prognozy Nomury, ostatnie prognozy ANZ-u wskazują na to, że te banki przewidują umocnienie euro do dolara do 1,20 na koniec roku, a to oznacza wciąż silną złotówkę. I tu zobaczymy, na ile to się będzie spełniało, bo to są założenia bardziej, tak jak podkreśla nawet to Nomura, że są to wynik ten jest bardziej nie związany z danymi, ale wynik, czyli z gospodarką, a z polityką, czyli z cłami, z tym zamieszaniem i z tym, że tak naprawdę, ja to wielokrotnie podkreślałem, zwróćcie Państwo uwagę, że na rynku czasami nie rządzi makroekonomia, nie rządzą dane gospodarcze, ale rządzi tak zwany ten kapitał, tak zwany międzynarodowy, który także ma swoje sympatie polityczne, ideologiczne nawet, i który rusza tymi rynkami i tu należałoby uważać. Teraz jeśli chodzi o towary, ostatnie prognozy SEB-u, dokładnie z 28 maja, on prognozuje, że ropa Brent umocni się do 73 dolarów za baryłkę w drugim kwartale 2005 roku, potem w trzecim nastąpi spadek. Podobnie jeśli chodzi o holenderski gaz, to też ten TTF to z 37 wskoczy na 45 w drugim kwartale, potem w trzecim się utrzyma, następnie będzie powoli ta cena spadała. I tak to, proszę Państwa, wygląda. Jeżeli coś zastanawiam, czy coś jeszcze Państwu ważnego chciałem powiedzieć. No chyba najważniejsze to jest to, proszę Państwa, że Cieszę się, że nie mieliśmy scenariusza rumuńskiego, że to liczenie, to wszystko przebiegło dosyć sprawnie. Jedna rzecz mnie niepokoi, to na przyszłość w wyborach, to są te podróże wyborcze, że mocno zaobserwowano w Warszawie, na przykład, że Ochota wędrowała i głosowała na Włochach na przykład. To mnie trochę martwi. Martwią mnie wszelkiego rodzaju manipulacje, nieuczciwe praktyki i to jest do sprawdzenia na przyszłość. A przed nami, proszę Państwa, no, nowy rozdział z nowym prezydentem. Muszę Państwu powiedzieć, jeszcze wczoraj oglądałem TVP Info, no bo oglądam też te właśnie różne stacje i muszę Państwu powiedzieć, że tak jak ktoś mówi, że jest lepiej, czy demokracja, no wczoraj w studiu TVP Info byli redaktorzy z następujących mediów: Newsweek, Gazeta Wyborcza, Onet, Krytyka Polityczna i coś tam jeszcze, i Polityka. No nie widziałem żadnego ani z centrum, ani z prawej, a to powinna być telewizja publiczna, w związku z tym wszyscy powinni mieć dostęp do wypowiedzi. Natomiast, co ciekawe, nastąpiła zmiana retoryki redaktorów. Przed wyborami, czy przed momentem głosowania mówili, że Nawrocki to jest człowiek Kaczyńskiego. Że pewnie siedzi w kieszeni Kaczyńskiego, Kaczyński będzie decydował. Wczoraj po 23 po late pollu nastąpiła zmiana i redaktorzy uważają, że Nawrocki jest samodzielny i że ma 5 lat i może być niezależny od Kaczyńskiego. Ja oczywiście uważam w ten sposób, że jak oglądałem tą kampanię wyborczą, to uważam, że Karol Nawrocki przyjął szereg zobowiązań szerokiej prawej sceny politycznej, bo kandydata wsparły też środowiska bardziej, można powiedzieć, na prawo, jeżeli można powiedzieć, Konfederacja i ugrupowanie Grzegorza Brauna. W związku z tym ten kandydat powinien stać na straży, czyli na spojrzenie takiego interesu, chcę powiedzieć, narodowego, bo zwróćcie Państwo uwagę, ja to zawsze mówiłem, że cała scena polityczna Polski nie jest za wyjściem z Unii Europejskiej. Tylko to jest to pytanie, jakiej my Unii chcemy? Czy takiej Unii, do której wstępowaliśmy, czy takiej Unii, co ja wielokrotnie mówiłem, opartej jako Europejska Wspólnota Gospodarcza, czy superpaństwo? I to wybór należy do nas, proszę Państwa, i ja naprawdę patrzę z wielkim, nie chcę powiedzieć zrozumieniem, ale tak, ja rozumiem każdą ze stron, która oddawała głos. I wiem, że niektórzy ludzie nie potrafią inaczej zagłosować, czy nie mogą z różnych tam obciążeń. Natomiast po prostu wybierajmy świadomie. Będą wybory za 2 lata i też będziemy wybierać świadomie, którą z dróg chcemy wybrać, bo o to dzisiaj chodziły te wybory i tego nikt nie podkreślał. O to, czy chcemy mieć Europę ojczyzn, czy Europę superpaństwo. O to, czy chcemy mieć Europę opartą o różnorodność kulturową. Tak ja ostatnio byłem w Bilbao i tam wielka odrębność wspólnotowa Basków. Czy chcemy mieć że tak powiem, miszmasz. I my na szczęście Polacy, władza Europa Środkowa, możemy czerpać z doświadczeń postępowej Europy Zachodniej i muszę Państwu powiedzieć, że im ten miszmasz wychodzi bokiem. I pytanie, czy my też tego chcemy, ale wybieramy świadomie, tylko bez obrażania się, bo bez urażania, bez wyzwisk. My starajmy się właśnie rozmawiać argumentami i wtedy na pewno coś ciekawego wyjdzie, bo może ta jedna strona przekona drugą. I druga rzecz, czy chcemy tego Zielonego Ładu, no który nie wiem, czy jeszcze do wszystkich dotarło, ale to już się chyba wychodzi powoli na to, że to był, jak to mówi młodzież, pic na wodę, bo według fachowców, którzy zajmują się tematyką, ale oczywiście nie są opłacani grantami, to wchodzimy w strefę teraz, sferę takiego lodowacenia, ponieważ już w średniowieczu był okres ocieplenia i podobno od 2 lat już przybywa nam lodu na Antarktydzie i to nie jest zasługa tych butelek dokręcanych do nakrętek do butelek, tylko tego, że po prostu tak się zachowuje Ziemia, a my po prostu musimy, ja cały czas mówię, postawić na człowieka i wtedy naprawdę będzie dobrze, a nikt nie chce ziemi niszczyć. Uważam, że my w ogóle w Europie, zwróćcie uwagę Państwo, jak mamy, tak patrząc normalnie, mamy głęboko zaawansowaną ekologię, bo segregacja śmieci, bo każdy dba o środowisko, bo każdy jeden sprząta po drugim. Nie ma czegoś takiego, jak kiedyś było, że brudne lasy i tak dalej. Tego jest coraz mniej, jest lepsze filtry, lepsza ekologia i tak dalej, w związku z tym, czego jeszcze mamy chcieć? A życzę Państwu dobrego dnia i dobrego tygodnia i będzie wszystko ok. Dziękuję bardzo. Do widzenia.